Hej, cześć, siemanko, czy coś, z tej strony Młody Jaszczurizo. No, biorąc pod uwagę, że są ferie, jest wolne i tak dalej, jest dużo czasu, cały czas będę nakurwiał challenge. Z tego także względu dzisiaj organizuję Apple Shooter Challenge na stronie Crazy Games. No i co? No to zaprezentuję wam, na czym polega challenge, tak? Start game klikamy, nie? I musimy napierdalać do jabłka. Aha, bo tu nie o, trzeba przytrzymać, pamiętajcie, nie? Widzowie. Trzeba pierdolnąć w jabłko. I po prostu challenge wygra osoba, która zdobędzie najwięcej punktów. No jak widać, tutaj sobie nakurwiam w te jabłka i zobaczymy, jaki będzie aktualny rekord w naszym challenge'u. Aktualny rekord to 5. Dobra, aktualny rekord to 5. No i tak, teraz nominuję Cymeriana 20, Fergusona, Elvisa Presleya, Shibę i wszystkich dobrych chłopaków z Legnicy. No i tyle w temacie. Dzięki wam za uwagę. Cześć.